O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu, witam Was z rozpoczęciem sezonu prac polowych dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zaczynamy kolejny sezon, karawana jedzie dalej, tak, od nowa się to wszystko zaczyna, będziemy w sezonie nawozić, chronić, dbać o nasze rośliny, pilnować tego naszego biznesu, by finalnie w żniwa uzyskać jak najwyższe plony. No i dzisiaj zaczynamy od nawożenia saletrosanem w rzepaku. Sypiemy, coś więcej ponawijamy na polu. Mała Enka zapięta, jak już wcześniej w poprzednim odcinku mówiłem, do małej wal-, mała Enka, do małej Enki zapięty duży Axis pięćdziesiąt kropka dwa, także Walterka ma co robić, ale akurat saletrosanu dużo do wysiania nie mamy. W tym roku rzepaku względem innych zasiewów jest mało, także, także trzeba sobie jakoś tam radzić. Tak pasowało, duża Valtra zaczepiona do przyczep, będziemy wozili oborniki zaraz, także cały czas coś tam się na gospodarstwie dzieje, pomimo tego, że sezon był martwy. Rozcinamy świeżutki towarek. No i w rozsiewacz półtorej tony sobie wsypię, jadę na pięć, pięciohektarową działeczkę. Nie za dużo, mówię, na spokojnie. Rozsiewacz jest nad wymiar kupiony, może kiedyś wiadomo będzie więcej hektarów, kolejnego raczej się już no, za karierę mojej nie kupi, myślę, że nie. Zobaczymy zresztą, co to będzie, jak to będzie. No, nasypane, yy, odkładam kamerę i wytrzepię z worków resztę, widzimy się na polu. O, słuchajcie, jeszcze przed startem w pole, przed wyjazdem, bardzo ważna rzecz, wypoziomowanie maszyny. Rozsiewacz powinien być zaczepiony pięćdziesiąt centymetrów od ziemi tutaj do początku, czyli muszę go podnieść wyżej, wypoziomować łącznikiem tutaj centralnym. No i dopiero można jechać w pole, żeby było precyzyjnie. Dotarliśmy na pierwszą działkę na dzisiaj, pięć dwadzieścia, taka słabsza gleba, czwarta A, czwarta B, bez podglebia gliniastego. Słuchajcie, rzepak jak na ten moment myślę, że przezimował bardzo dobrze. Chociaż różnie to jeszcze może być, tak? Jeszcze może w marcu się tam gdzieś jakiś mrozek pojawić z wiatrem i może narobić szkód, ale na ten moment uważam, że jest dobrze. Rzepak przezimował bardzo dobrze. Jak widać zielony, nie zgubił nawet dużo liści. Jak wiecie, pod rzepaki dawałem obornik kurzy, więc ta masa liściowa była spora. Ten rzepak na jesieni, no właśnie był taki wybujały w ten liść, trochę rozłożony, ale jak widać jest zielony, jakoś tam te liście się specjalnie nawet nie połamały. Rośliny myślę, że w dobrej kondycji, korzeń palowy, o tutaj widzimy start wegetacji Białe korzenie włośnikowe, przyrost nowych korzeni. Widać tutaj akurat większa roślina pozostałości po śmietce, ale śmietki już tutaj nie widać, więc jakoś tam się zregeneruje. Rzepaczek będzie żył. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj kolejne po śmietce, ale ogólnie wygląda to dobrze. Obsada trzydziestu sztuk, grube szyjki. Start ma dobry. No widzę, że tutaj sporo tych pogryzionych przez śmietkę. No ale bywały lata, że było gorzej. Korzeń był całkowicie odgryziony. No i też właśnie, jak już wspomniałem o nawożeniu jesiennym, poszło tutaj trochę obornika kurzego, więc też ta dawka startowa saletrosanu nie jest jakaś duża, dwieście kilogramów wystarczy. Właśnie saletrosan głównie, żeby zaopatrzyć rzepak w siarkę. Siarka, no to niezbędny składnik, jeśli chodzi o pobieranie azotu dalej. Właśnie sprzyja tak pobieraniu, właściwemu wykorzystaniu azotu. Nie może jednego zabraknąć. Rzepak jest rośliną siarkolubną, bardzo siarkolubną. Przez sezon wegetacji te pięćdziesiąt kilo czystej siarki trzeba liczyć. No i w dwustu kilogramach mamy dwadzieścia sześć siarki. Resztę przyjąłem, że dostarczone będzie właśnie z obornika jesiennego, więc dawka startowa wystarczy. Na drugą dawkę poleci saletra na start. Mamy dwadzieścia sześć azotów sto kilo. Na start azotu wystarczy, a dalej będziemy rzucać tutaj saletrę. Myślę, że za jakieś półtora tygodnia, dwa tygodnie. No idziemy do środka i lecimy z koksem. No, działka pierwszy raz w koło objechana od siewu granicznego. Tutaj sobie zobaczcie, jak będzie się załączało sekcje. Mam tutaj załączone trzydzieści sześć sekcji. No praca takim rozsiewaczem i wydajność takiego zestawu, no to jest bajka, tak? Jedziemy sobie czternaście na godzinę, precyzja utrzymana, byłem się przejść, zobaczyć wizualnie na oko wszystko jest w najlepszym porządku. No i czekamy na opady, tak? Bo wiadomo, że azot zastosowany bez opadów, mimo to, że granula się rozpuści, czy to R S M będzie rozlany, to on zostaje na górze, na powierzchni, tak? Mimo wszystko potrzebna jest woda, której w okresie wiosennym często brakuje, tak jak w roku ubiegłym ci, którzy gdzieś tam się wyrwali z azotami w połowie lutego, można powiedzieć, że wygrali, bo później do początku kwietnia nie padało. Nawozy zastosowane W marcu, no leżały się, nie rozpuściły, im ktoś później, im ktoś bardziej czekał na opady, na deszcz, tym było gorzej. Dlatego też no lecimy z nawożeniem. To nawóz powinien czekać, to azot powinien czekać na roślinę, a nie na odwrót. Teraz rzepak buduje już sobie zakładany plon. Oczywiście jeśli warunki, cała reszta będzie sprzyjająca, to teraz ten plon jest kodowany. Właściwie plon kodowany jest już w dużej mierze na jesieni, tak? Ale wiadomo, że no trzeba zadbać od samego początku, roślina nie powinna ulegać stresowi, tak? Załóżmy z jesieni było ok, ale wiele plantacji widać tam gdzieś w sąsiedztwie, może jest niezagłodzonych, ale widać było niedobory azotu, gdzieś tam e, przebarwienia, żółte liście, nawet redukcja masy liściowej. E, no i to później może powodować problemy właśnie z kodowaniem gorszego plonu. Rzepak będzie redukował e, i rozgałęzienia i gdzieś tam wypuści tylko pęd główny, trochę łuszczyn. Teraz no, koduje się ten plon, więc na samym starcie e, trzeba ten rzepak zaopatrzyć w azot. E, mówiłem chwilę wcześniej, że e, saletra poleci później, e, ale jeszcze rozbiję sobie to e, na saletrę teraz. Poleci jeszcze dzisiaj sto kilogramów saletry, tak żeby była stówka czystego azotu na start. No i te pięćdziesiąt kilo będziemy uzupełniali no, za jakieś dwa tygodnie, myślę, jak będą sprzyjające warunki. Jakieś opady są nadawane, więc fajnie jakby popadało po tej aplikacji. No jak widać warunki, pomimo tego, że dopiero co mieli, niedawno mieliśmy śnieg, tak, nie ma żadnego przymrozku, sześć czy siedem stopni na plusie, nawet się do kół nie klei. Pojedziemy na cięższą działkę, później zobaczymy, jak to wygląda. No ale to lubię, tak, to lubię, ten start. Zobaczcie, mamy sześćset czternaście kilogramów, myślę, że wyjdzie dawka idealnie od A do Z. Tutaj w okolicy też widzę, że lata John Deere, R K jakaś nowa, właśnie z takim samym Axisem po sąsiedzku. Pozdrawiamy. No i widać, że gdzieś tam się rolnicy budzą. Myślę, że nie ma się co zastanawiać dłużej. Trzeba te nawozy wysiewać, trzeba nawozić, budować ten plon. Wiadomo, tutaj jeśli ktoś jakieś sole potasowe miał do wysiania, to już to powinno być dawno zrobione. Teraz to już właśnie myślimy o azocie, żeby też te rośliny mogły wykorzystać jak najbardziej tą wodę, wodę, która jest zgromadzona po zimie, chociaż z tą wodą to różnie, tak? Za dużo jej zgromadzonej nie ma. No i zobaczcie, zostało nam czterysta osiemdziesiąt kilo nawozu, dawka wyszła idealnie. Jedziemy się dosypać, tutaj na pewno zauważycie niedosiane, No wiadomo, pierwszy raz siałem Amazonką, coś tam było poustawiane, trochę nie tak. Teraz zboże jest już zasiane poprawnie. Dobra, widzimy się na kolejnych działkach. Połączę się z wami. Bi, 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 bi. Wyłączamy. Dobra. Mm, tak, to mamy wyłączone. Wyłączamy wałek. Jedziemy się sypać. To ubywa, robota ubywa. Jeszcze jakby ktoś dowoził, to dziennie można setki hektarów obsiać. O, słuchajcie, na tej działce mam posianego Invigora Tubę. Też wygląda w sumie podobnie, tak wszystko to jest, no, tak, tak samo. Hybryda dobrze startująca, też widać już świeże korzenie. Ten jest chyba nieco mniej pogryziony przez śmietki, chociaż tutaj o jakiś się korzeń urwał. Ładny, palowy, widać też przyrosty. No i Invigor Tuba jest posiany na działce, gdzie pięć, pięć czy sześć lat temu miałem problem z werticiliozą. To jest rzepak właśnie z zwiększoną odpornością na tą chorobę, płodozmianową w sumie. No i zobaczymy, co pokaże. Wygląda dobrze. Dawkę startową dostaje. No i ciśniemy dalej. To jest jedyna i zdecydowana przewaga chyba granuli nad R S M-em, że jednak idzie to szybciej, tak? Bo no co do dokładności i sposobu działania, no to R S M wiadomo, no tutaj siarka, tak? Przede wszystkim o siarkę nam chodzi z tego saletrosanu. No i dobra, to w tej części tyle, lecimy dalej. O, kolejna działka, tym razem mocna, gliniasta. Również żadnego problemu nie ma, da się jechać no, bez kolejn, bez śladów, właściwie nawet się do kół nie klei, na ścieżkach tym bardziej twardo. E, rzepaczek też zielony, jak widzicie. Zielony jakby to kurczę było, jakby to był kwiecień, tak zielono jest na polu. E, tak naprawdę no start sezonu jest dobry, tak? Start sezonu jest dobry, a co będzie dalej zobaczymy. Widzę, że tutaj niezłe statko sarenek się wypasa na moim rzepaku. O, chyba ze dwadzieścia sztuk tutaj będzie. Może przebiegną przed ciągnikiem. Zobaczymy, nie w tą stronę ruszyły. Damy zbliżenie. Białe dupki. Duży problem u was ze zwierzyną na waszych polach, czy nie? Czy nie jest źle? Kiedyś tutaj największy problem był z dzikimi gęsiami. Pamiętam, jednego roku mi tutaj zjadły z sześć hektarów, ale to chmury dzikich gęsi normalnie przylatywały. Chmury dzikich gęsi. A i tutaj jesteśmy na rzepaczku, który e, przesiewałem. E, jest to Invigor Tuba. Invigor Tuba.
No i tak jak mówiłem wcześniej, dorzucamy jeszcze sto kilogramów pulanu, e, także trzydzieści cztery kilogramy azotu. Zobaczcie, stówka pulan. Na rzepak będziemy mieli niespełna dziewięćdziesiąt kilo azotu w dawce startowej, jakieś sześćdziesiąt, czyli sto siedemdziesiąt kilo saletry pójdzie w dawce numer dwa i po dawce ostatniej.